Co nowego w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? W wersji cztery dziesięć programu R F E M sześć wprowadzono nowy możliwy punkt przyciągania. Teraz powierzchnie i bryły można przyciągać również do środka geometrycznego. Wprowadzono niewielkie, ale przydatne ulepszenie w zakresie powiększenia wykresów wyników. Teraz osie mogą być skalowane niezależnie od siebie. W ten sposób można skalować oś X bez zmiany osi Y i odwrotnie. Pracujesz z drewnem? Rozszerzenie projektowanie konstrukcji drewnianych umożliwia teraz wymiarowanie zgodnie z kanadyjską normą C S A, wydanie O osiemdziesiąt sześć dwa tysiące dziewiętnaście. Pozwala to na wymiarowanie konstrukcji drewnianych powierzchni i prętów zgodnie z aktualną normą kanadyjską. Wprowadziliśmy również nowość dla przekrojów definiowanych przez użytkownika w RSECTION. Dzięki temu można teraz modyfikować i zapisywać takie przekroje bezpośrednio z programu R F E M lub RSTAB w RSECTION. W ten sposób można na przykład szybko dostosować zbrojenie prętów. Dla analizy dynamicznej dostępne są teraz współczynniki wrażliwości. Umożliwia to interpretację wpływu stateczności dla kondygnacji. Współczynniki te można wykorzystać do oceny, czy dla niektórych obszarów konieczne są obliczenia zgodnie z analizą drugiego rzędu dla dynamiki. Jak zawsze, wszystkie inne zaplanowane i już zaimplementowane funkcje są wymienione w ekstranecie.